Witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj omówimy moim zdaniem niezbyt legalne działania prezydenta Trumpa. W ostatnich dniach pojawiły się różne newsy i różni ludzie się tym bardzo ekscytują. Przykładem takiej osoby, która się tym bardzo ekscytuje, są geopolitycy, no i między innymi pan Bartosik. Ciekawe jest to w tym sensie, że jeżeli ktoś myśli w kategoriach prawa, logiki i umie przeprowadzić jakiekolwiek badanie związane z oceną prawną systemu amerykańskiego i możliwości prezydenta, to wie, że to, co zrobił Trump, jest głupie, nieefektywne i raczej jest czymś niebezpiecznym, co się szybko skończy, niż czymś, co jest genialne. Ale to właśnie na tym polega geniusz, albo nawet no, nie geniusz prezydenta Trumpa. Geniusz z punktu widzenia marketingu, ale jeżeli oceniamy działania z punktu widzenia jakiegoś męża stanu, czy po prostu interesu państwa, to są działania nielegalne i zobaczycie Państwo, jak to się skończy. Mówię tutaj o rzeczy związanej z wpływaniem na firmy amerykańskie zbrojeniowe i w ogóle wpływaniem na jakiekolwiek firmy. Prezydent Trump powiedział, że on swoim rozporządzeniem wykonawczym zablokuje możliwość wypłaty dywidend dla firm zbrojeniowych i skupu akcji własnych. Dodatkowo prezes nie będzie mógł zarabiać do jakiejś tam kwoty. Nie pamiętam, 4 czy 5 milionów dolarów, nieważne. I wynagrodzenia prezesów, wpływanie na wynagrodzenia prezesów to jest rzecz powszechnie znana w Europie głównie. W wielu państwach są płace maksymalne różnych spółek pomiędzy najniższym wynagrodzeniem a najwyższym. W Stanach tego nie ma. I zresztą wprowadzenie takiego prawa byłoby niezgodne z konstytucją amerykańską. A tak naprawdę z prawem precedensu, czyli z pewnym wyrokiem, który jest stosunkowo stary. Tutaj mówimy o 1913 roku, ale Wracamy do rzeczywistości na poziomie tego, co dzisiaj obserwujemy. Obserwujemy następującą rzecz. Prezydent Trump obawia się zbliżających wyborów średniookresowych. I to są ryzyka polityczne. Oczywiście pewne firmy, pewne sektory zapewne ominą te ryzyka, ale szeroki rynek jest narażony na kaprysy na poziomie legislacyjnym. Chociaż rynek część z tych działań wycenia, to któreś działanie może być posunięciem się zbyt daleko. Tak jak zbyt daleko było wprowadzanie i likwidowanie ceł, co doprowadziło do głębokiej korekty. Co prawda nie bessy, ale głębokiej korekty. To na przykład zakazywanie w ogóle skupu akcji własnych, tylko dlatego, żeby nachapać się z podatku od dywidend dla budżetu federalnego, doprowadziłoby do recesji, bo wpływałoby istotnie na ład korporacyjny i na transfer zysku przedsiębiorstwa i redystrybucję tego zysku zgodnie z tym ładem. Ograniczyłoby efektywny zysk. Właśnie w taki sposób. Więc co robi prezydent Trump? Prezydent Trump narusza własność prywatną. Chociaż firmy zajmujące się zbrojeniówką w Stanach Zjednoczonych mają głównie podpisane umowy z władzą federalną, ale nie tylko. Też z władzami lokalnymi, ale też są umowy międzynarodowe. Dodatkowo państwo nie jest głównym akcjonariuszem tych firm. Czyli jest to naruszenie zasad własności prywatnej i działanie na niekorzyść spółki. Ja nie będę bronił firm zajmujących się obroną, budową sprzętu do zabijania, ale tak czy owak to jest nielegalne i bardzo łatwo jest to udowodnić, że jest to nielegalne i akcjonariusze mogą z tego skorzystać. Więc myślę, że rynek się też nie będzie bardzo tak obawiał tym gadaniem prezydenta Trumpa na tej płaszczyźnie. Dodatkowo mamy długą historię gadania różnych wspaniałych i tak zwanych wspaniałych historii prezydenta Trumpa i wiemy, że większość z nich się nie sprawdza albo sprawdza się w mniejszym stopniu. Zresztą u większości polityków tak jest. Nie tylko po stronie bardziej prawicowej czy konserwatywnej, ale też po stronie tej bardziej liberalnej czy bardziej lewicowej. Tutaj niektórzy różnie to w Stanach Zjednoczonych liberał oznacza z definicji raczej kogoś bardziej lewicowego.
Natomiast zwracam uwagę na jedną rzecz. Rynek to wycenia i się tego nie obawia. Niebezpieczne by było, jakby doszło do ustalenia nowej zasady precedensu, która by wpływała ogólnie rzecz biorąc na wszystkie wyniki firm i doszłoby do pewnego, wymagałoby to rozstrzygnięcia Sądu Najwyższego. Ja to nagrywam w piątek i tutaj zbliżają się decyzje związane z nielegalnością ceł Trumpa. Też rynkowym, ale jest szeroko znane i jego siła, nawet w różnym szalonym scenariuszu, nie powinna być tak duża. Żeby doprowadzić, oczywiście korekta się może pojawić, ale nie, ta siła tego zjawiska nie powinna być tak duża, jak na przykład była siła wprowadzania ceł, która pojawiła się w sposób nagły, w tak dużej skali, znacznie większej niż wcześniej oczekiwano i niż mówiono i wydawało się w styczniu, że prezydent Trump będzie raczej kontynuował swoją politykę z pierwszej prezydentury, a ta nowa polityka okazała się bardziej brutalna. Kolejne gadanie. Prezydent Trump daje sygnały, że zablokuje możliwość zakupu nieruchomości mieszkalnych, takich typowych dla inwestorów instytucjonalnych. I również jest to niezgodne z prawem. Pewne ograniczenia może poczynić kongres lub władze lokalne, natomiast nie sam prezydent. I władze lokalne nie wszędzie, w zależności od tego, o jakim stanie mówimy, o jakiej aglomeracji mówimy i jakie ona ma prawa i z jakiego tytułu, jak wyglądają wyroki, jak wygląda na przykład właśnie zasada precedensu w danym regionie. Ludzie myślą tak w tak potwornie prosty sposób. Prezydent coś powiedział, to doprowadzi do tego, więc tu będą przegrani, tu będą zwycięzcy. To nie jest tak proste. To nie jest szkoła podstawowa. Rzeczywistość skomplikowania na poziomie prawnym w Stanach Zjednoczonych jest ogromna, bo nie ma czegoś takiego jak jeden organizm amerykański. Wszystko jest podzielone pomiędzy stanami, miastami, hrabstwami.
I w różny sposób może być to ograniczane na poziomie lokalnym. Jeżeli ktoś na przykład nie wierzy w to, co mówię, to niech zwróci uwagę na różnego rodzaju pakiety infrastrukturalne proponowane przez różnych prezydentów. Gdzie na przykład prezydent mówi, że on podpisał i on nakazał wybudowanie czegoś w jakimś regionie, co by pozbawiło jakiegoś innego regionu przewagi konkurencyjnej, bo on uważa, że to jest lepszy pomysł niż to, co jest. I do tej budowy często nie dochodziło. Ze względu na właśnie ograniczenia lokalne, blokady i tak dalej, i tak dalej. To jest świat impasu. Więc chociaż prezydent może zachowywać się jak król, może zachowywać się jak dyktator, może zachowywać się jak władca absolutny, to historia z czasem pokazuje, że jest znacznie słabszy niż oczekiwano. Ma mniejszy wpływ i to widać. Zderza się z rzeczywistością, która go dosięgnie i to nie tylko prezydenta Trumpa, a ze wszystkimi tak jest politykami. W świecie impasu. Zderzają się z rzeczywistością, która coraz bardziej zaciska im się wokół szyi, która coraz bardziej blokuje im możliwości populizmu, który wcześniej doprowadził ich do władzy. Dlatego my jako inwestorzy w żaden sposób nie oceniamy pozytywnie ani prawicy, ani lewicy, ani tego, tamtego, tylko nie chcemy, żeby żadna władza nie miała istotnego wpływu na wprowadzanie dużej legislacji, bo uważamy, że niezależnie od poglądów politycznych duże zmiany tworzą zwycięzców i przegranych, a przy dzisiejszej jakości globalnej klasy politycznej, i to nie jest tak, że to jest w świecie Zachodu, że Zachód jest zgniły, bo legislacje na przykład chińskie w ostatnich kilkunastu latach były jeszcze głupsze niż legislacje amerykańskie. Wprowadzały znacznie większy chaos prawny, a to jest przedstawiany ten świat jako merytokracja. Nic na to nie wskazuje, żeby w rzeczywistości tak było. Więc widzicie Państwo, na czym to polega. I takie jest moje zdanie. I długa historia to zdanie potwierdza. Oczywiście można sądzić i uważać inaczej. Prezydent Trump chce wpływać na zakup różnego rodzaju instrumentów finansowych, które są powiązane z rynkiem nieruchomości.
Czyli my chcemy wpływać na ten rynek nieruchomości, skupując w tym przypadku obligacje, których skup, chociaż tak nie zawsze jest, zaraz to zresztą opowiem o tym, który skup ma doprowadzić do bardziej atrakcyjnej Natomiast skala i wielkość tego w stosunku do wielkości rynku nieruchomości jest bardzo mała. Brzmi to niewiarygodnie, 200 miliardów. Tylko to jest tak naprawdę, to jest mniej, nie jestem teraz pewny tego, co powiem, to na pewno jest mniej niż wszystkie nieruchomości w Manhattanie. Ich wartość, chociaż jest to trudne do określenia. Więc to jest tak naprawdę kropla w morzu potrzeb i politycy oczywiście mogą wpływać i rynek nieruchomości jest pewnym problemem dla młodych i mogą wpływać na ten rynek różnymi metodami. Jeżeli politycy uważają, że są tak świetni, genialni, przedsiębiorczy, to jakaś forma budownictwa społecznego być może będzie tworzyła konkurencję dla firm prywatnych i będą wtedy mogli się zderzyć na rynku. Pod warunkiem, że nie będzie faworyzowania na poziomie prawnym, legislacyjnym, czyli będą działały sądy, które będą nadzorowały jakby legalność i możliwości działania jednych i drugich firm. Czyli nie będziemy tworzyli zwycięzców nie będziemy tworzyli zwycięzców i przegranych kosztem poprzednich zwycięzców, nie będziemy przekładali pieniędzy z jednej kieszeni do drugiej, tylko jeżeli politycy uważają, że są tak genialni, niech stworzą realną konkurencję i udostępnią ją po niższych, bardziej opłacalnych pieniądzach, jeżeli uważają, że jest to możliwe na dzisiejszym rynku. Bo na przykład można uważać, że deweloperzy są zbyt łapczywi. Można tak uważać. Więc politycy powinni przedstawić jakieś alternatywy. Natomiast wpływanie na rynki takimi metodami raczej nie wpłynie istotnie na rzeczywistość na rynku nieruchomości. Co prawda rzeczywistość na rynku nieruchomości w Stanach jest znacznie chłodniejsza, nazwijmy to, niż w Polsce.
W Polsce rynek nieruchomości ma się znacznie lepiej niż w Stanach. Też w Stanach, w tych największych miastach, nie wszędzie. Bo są miejsca w Stanach, gdzie rynek ma się bardzo dobrze, a są miejsca, gdzie się ma bardzo źle od wielu lat. Ale obserwujemy raczej od dłuższego czasu niższą płynność, mniejsze zainteresowanie. Wynika to z drogiego stosunkowo kredytu nadal i po prostu gorszej płynności. I w ogóle wynika to ze słabości całego sektora budowlanego. To jest, co wynika ze wcześniejszej słabości cyklu kredytowego między innymi. Dlaczego prezydent Trump to wszystko robi? Bo już dane pokazują, że jego szanse na to, że będzie posiadał Izbę Reprezentantów, są małe. Senat nie jest pewny. Najbardziej prawdopodobny scenariusz, o czym mówiłem już parę miesięcy temu, to jest zabranie Izby Reprezentantów przez demokratów i pozostawienie z małym marginesem Senatu dla republikanów. Natomiast odebranie na przykład przez demokratów Izby jednej i drugiej doprowadzi również do absolutnego impasu, który jest pożądany i być może doprowadziłoby zresztą do impeachmentu prezydenta Trumpa, udanego. Nie samego zjawiska impeachmentu, bo impeachment jako taki jest to zjawisko trochę przypominające cyrk, gdzie jedna i druga strona jakby ściera się i trzeba zwrócić uwagę na to, że może to stworzyć pewną niepewność polityczną, ale rynki nie umierają przez cyrki. Czy w cyrku politycznym. Hossa z tego powodu nie umiera. Natomiast szansa na absolutny impas jest ogromna, prawie pewna. Już w 26 roku. Ale przed tym może się pojawić właśnie takie populistyczne gadanie, żeby zdobyć jak największą ilość głosów. W przypadku Senatu jeszcze na koniec pokażę, tak wygląda mapa w 26 roku. Myślę, że Michigan jest duża szansa, że będzie demokratyczny, jest to zamieszanie z różnymi, czy tak samo Maine. Więc jest niepewność na poziomie Północnej Karoliny i Georgii i to nie jest takie tutaj pewne. Georgia może być, Północna Karolina raczej by się pozostała. Właśnie, wszystko zależy od tego, od też kondycji konsumenckiej, tak? To jest jakby no, kluczowa rzeczywistość. Ale oczywiście niespodzianek może pojawić się znacznie więcej i ja bym jakby nie zakładał, że Senat się przychyli na korzyść demokratów. Jest to mało prawdopodobne. Chociaż niewykluczone. Najbardziej prawdopodobne jest przychylenie, to jest moim zdaniem prawie, prawie pewne i było wiadomo od wielu miesięcy Izby Reprezentantów przez to, że republikanom nie udało się poprawić sobie mapy. Jest to też typowe zjawisko tworzące typowy absolutny impas. To jest moje podsumowanie związane z ostatnimi działaniami prezydenta Trumpa. Życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia niebawem.